Pamiętam, jak rozmawialiśmy o szwoleżerach na raporcie. Nie wiem, czy pamiętasz, tak, Bydgoszcz przyjechała.
2 lata temu bodajże. No.
No, zdanie mieliśmy lekko podzielone, ty byłeś zachwycony.
Już nie pamiętam. No.
I co, i ten zachwyt był powodem sięgnięcia.
Tak, ja szukałem takiego tekstu, który jest współczesny, na wskroś współczesny, który jest niegłupi i który jest gdzieś bliski ludziom w okolicach 20 paru lat, czyli tych, którzy wchodzą w tak zwane dorosłe życie, w którym trzeba się ciągle ścigać i ścigać i ścigać. I dlatego ten tekst wziąłem, przeczytałem, no i staram się go zrealizować na scenie. Jeszcze w formie, no powiedzmy, nie tyle musicalu, co spektaklu muzycznego.
No właśnie, bo z jednej strony no, to kapitalny koncept. Ja nie wiem, ile jest muzykali o sporcie w Polsce.
Chyba nie ma żadnego.
No więc właśnie. Więc być może jak dokręcicie to do formatu pełnego musicalu, to może być po prostu nawet debiut w tym gatunku. No ale w ogóle no przede wszystkim tematyka tego utworu no średnio pasuje do stereotypowych wyobrażeń na temat tego, jak ma wyglądać widowisko muzyczne. Ma być lekko, łatwo i przyjemnie, a tutaj niekoniecznie, prawda?
No właśnie chciałem, nie wiem, porwałem się, nie wiem, co z tego wyniknie, zobaczymy 3 marca. Natomiast porwałem się na takie wojowanie, to znaczy połączenie wody z ogniem. Czyli wiadomo, forma muzyczna kojarzy się z czymś jednak lekkim, łatwym, przyjemnym, ale ja widziałem też rzeczy no, mniej łatwe i przyjemne, które gdzieś wchłaniałem bardzo intensywnie, no, które mnie poruszały. No, chociażby cały ten zgiełk Boba Fossa. No, to nikt nie może powiedzieć, że to jest lekkie, łatwe i przyjemne. To jest efektowne.
No ale jaka tam jest choreografia?
Wiem. O mnie też było.
Wydaje mi się, że no cały czas jest jakiś wzorzec, prawda?
Nie, no jasne. Ja mówię, czym gdzieś tam się sugerowałem, no, jakie mam inspiracje. Natomiast starałem się wykonać działanie jak najlepiej, trochę czasu jeszcze mamy i kupę roboty przed sobą. Natomiast no, równajmy wzwyż, no, starajmy się przynajmniej, nie wiem. No.
Bo nie ma tutaj podanego dramaturga. Pamiętam, że była taka dosyć ważna postać żużlowca na wózku. Tutaj chyba nie macie takiej postaci, prawda?
Nie. To znaczy mówisz o spektaklu bydgoskim, Pałygi.
Pałygi. Tak.
Na wózku jeździł prezes.
Mhm.
Na wózku był prezes, natomiast my mamy tutaj prezesa podzielonego na łamane przez trener. Ja nie odwzorowuję spektaklu z Bydgoszczy. Znaczy mam swój jakby plan w głowie, mam swoje wyobrażenie.
Co tam Bydgoszcz?
Nie, absolutnie nie, przestań, nie żartuj sobie, nie żartuj sobie.
Do Bydgoszczy będę jeździć.
Nie, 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 nie. To znakomite przedstawienie Klaty z Bydgoszczy, natomiast my je trochę inaczej widzimy i robimy.
Bydgoszcz zawsze stała żużlem, klan Golobów, no to był chyba główny ród.
Tak. A Gdańsk stał żużlem w latach 80., Zenon Plech, Grzegorz Dzikowski chociażby.
No Andrzej Marynowski, ze starych zawodników, nie wiem, Henryk Żyto, jeszcze pamiętam końcówkę kariery.
Tak. No to jeszcze starsi, tak. Tak. Wychowałem się niedaleko stadionu żużlowego GKS-u, więc no, parę razy wpadłem. <laughs>
No właśnie, ile będzie tych, czy w ogóle będą akcenty takie sublokalne związane z Wybrzeżem?
Nie chodzi mi o to, żeby to była historia dosłownie o GKS Wybrzeże, bo to nie o tym rzecz jest. To jest rzecz o jakby już wnikać o niedojrzałości. Natomiast no, Pałyga tutaj napisał historię żużlowców, pewnie gdzieś, no, jestem pewny, bo rozmawiałem z nim, czyli bazował na realiach Bydgoszczy, Polonii Bydgoszcz i ludzi związanych z tym klubem. Natomiast ja nie chcę, żeby to było jakieś lokalne, to znaczy związane z tym, czy z tamtym, czy z czymś innym. Nie? To chodzi generalnie o coś innego.
Nie wiem, czy zauważyłeś, że żużel oprócz właściwie Wrocławia, mówię o dużych miastach, Gdańsk w tej chwili no dosyć słabo, to wybrzeże spada, wchodzi, spada, wchodzi, ale generalnie żużel jest fenomenem w miastach średniej wielkości, prawda?
No. No. No spada wchodzi, tak.
Takich miastach jak Leszno, Gorzów, Zielona Góra, Toruń.
Tak. Tak, Toruń, tak, Częstochowa.
Oni tam są bogami wręcz, prawda?
No zgadza się, zgadza się. I te historie, które my znamy ze stadionów piłkarskich, to znaczy chodzi mi nie o piłkarzy, tylko o kibiców, to gdzieś przekłada się, może nie równoważnie, ale gdzieś jest blisko na stadionach żużlowych, właśnie w Toruniu i Bydgoszczy. Tam jest święta wojna, tam gdzieś te emocje są bardzo wyśrubowane, wywindowane bardzo wysoko i gdzieś czasami to gdzieś dotyka, ociera się o taką radykalną agresję nawet.
Tak.
Oczywiście nie, no, chyba w zeszłym roku nawet słyszałem o jakiejś zadymie właśnie, co było fenomenalne, kibiców żużlowych. <laughs>
No, więcej ludzi chodzi średnio na mecze żużlowe niż na mecze piłkarskie, wyłączając Lecha Poznań, tak?
No jakby, co?
Bo to jest fenomen.
Ta, no, Lech Poznań to jest firma sama w sobie i tam powiedzmy, że
Tak. Tak by the way, no mu słabiutko w tym sezonie, twój ulubiony Wayne Rooney, no to sorry, nie?
Tak przeskakując, wiesz, z tematu na temat.
Wiesz co, ja ci powiem, że ja gram w...
Arsenal dzisiaj Baty 1-5.
Nie, mnie ta Liga Angielska przestała interesować. Ja interesuję się naszą siermięgą. Za chwilę, za tydzień rusza nasza T-Mobile Ekstraklasa i bardzo jestem zainteresowany, co Lechia pokaże, gdyż, szanowny panie Gdynianie, Gdynianinie, ja jednakowoż jestem z grodu z nad Motławy i Lechia Gdańsk. No.
Troszeczkę popisując się przed licznym audytorium i rewanżując się tobie, drogi pedagogu, reżyserze, powiem krótko, Ich bin Danziger.
Proszę bardzo. Oczywiście, przyjmuję. Ja. Aber sehr gut. <laughs> Nehmen Sie bitte Platz i już więcej, nie, już nie więcej nie powiem nic.
Spektakle dyplomowe mają swoją specyfikę, przynajmniej tak mi się wydaje, bo one muszą być chyba dosyć demokratyczne. To znaczy, kiedy jest kilkunaścioro młodych artystów, no to takie gwiazdorzenie, czyli jakby lansowanie kogoś ponad ogół, no wręcz chyba nie wypada, czy układając dramaturgię i rozpisując role na młodych, ale wśród nich jest już grupa zauważalnych artystów, no i czy Marcin Słabowski, czy Maja Gadzińska są bardzo zapamiętywani już chociażby z Chłopów.
Tak. Co? Mhm.
Bardzo za nich trzymamy w kciuki, ale starały się tak, żeby rotacja składem była sprawiedliwa, jeśli tak wyrażę.
Znaczy, no to jest norma w szkole. No, to trudno znaleźć sztukę na odpowiednią ilość ludzi na roku. Tutaj mamy 14 osób, 50-50, 7 dziewuch, 7 łebków. No i trzeba to tak gdzieś było skomponować, żeby każdy gdzieś miał swoje te 5 minut. Wiadomo, że facetom zawsze łatwiej, bo więcej jest napisane w teatrze na facetów niż na dziewczęta. One zawsze ostrzej muszą walczyć, drapać się wzajemnie pazurami o te role. Natomiast no, starałem się gdzieś tam jakoś każdego obsłużyć w taki sposób, żeby no, miał te swoje chwile, no i żeby wykazał się.
Panie reżyserze, pedagogu, scenografii, <laughs> miły Grzegorzu, trzymamy kciuki za ciebie i młodą załogę. Dziękuję bardzo.
Nie dziękuję, ale dziękuję za rozmowę.